Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dostałam bardzo ciekawy e-mail od Iwony G. dwa dni temu i chciałabym na ten e-mail odpowiedzieć i też ten e-mail zaczytać, ponieważ uważam, że dla wielu ludzi ten temat jest aktualny. Więc ochrona energetyczna. A Iwona odpisała mi na mój, na moje wideo pod tytułem Ochrona energetyczna. Napisała: Witam Panią Irynę. Znam Panią oczywiście z dawnych lat z gry w ciemno. Czytałam o tym, że ma Pani swoją szkołę Iryny na YouTube. Nie wiem, czy Pani dalej jest aktywna. Jeśli tak, prosiłabym o jakąkolwiek radę. A jestem sześćdziesięciodwuletnią kobietą. Mieszkam w Holandii. Życie przeszło jakoś szybko, z dużymi i mniejszymi dramatami. Chcę Wam zaznaczyć, że życie zawsze przychodzi bardzo szybko. To jest znana właściwość. Nieważne, czy masz sto lat, czy ktoś ma siedemdziesiąt lat, czy ma trzydzieści lat, powie, że minęło jak jedna chwila. Należy o tym pamiętać i cenić swoje życie i rozumieć, że należy przenosić życie z odbywania się w głowie. Trzeba przenosić to życie w rzeczywistość. Czyli nie zgadza się z tym, że nas wprowadzają, wprowadzają w piksel, w wirtualną rzeczywistość, w wyobrażalną rzeczywistość, tylko zmuszać leniwe ciało, gonić je na sport, na ulicę, na pisanie, na czytanie, na robienie czegoś aktywnego, co sprawia, że jesteś twórcą, a nie konsumentem. Że tworzysz coś, że słyszysz siebie, robisz to, co ty chcesz, próbujesz dostać to, co chcesz w tym życiu. To daje siłę i szczęście, nic innego. Ostatnio od dwóch lat mam straszny długotrwały stres wywołany pandemią korony. Przedtem byłam słaba psychicznie, właśnie brak mi tej energii, która powinna mnie chronić przed złymi wpływami. <coughs> Zrobiłam sobie napój. <coughs> Przepraszam. Napój z orzeszków cedrowych. <laughs> Muszę wodę wypić, bo normalnie nie ujadę. Chwilę. Słuchajcie, gadałam, gadałam przez półtorej godziny dla swoich subscribers, czyli dla um, ludzi w innym języku.
na swoim kanale na Instagramie. Przez półtorej godziny to trwało i nic nie piłam, nic nie robiłam, no bo dla mnie w życiu numer jeden jest ten przekaz, który mam do e, zaoferowania, do podzielenia się, podzielenia się, do realizacji, nawet nie do zaoferowania. Ja czuję odpowiedzialność przed swoim duchem, przed swoim jestestwem, wyrazić to, co chce być wyrażone. Jeżeli dla siebie zachowujesz ten potok, nie dzielisz się z innymi, nie realizujesz tego w fizycznej rzeczywistości, to więcej ci nie dadzą. To jest jedna z podstawowych zasad. Tak, więc a wodę piję z dodatkiem kilku kropli olejków eterycznych firmy doTERRA. To jest bardzo dobrze dla wszystkiego, dla zdrowia. Iwona pisze, że, że przez, przed pandemią była słaba już psychicznie, właśnie brak mi tej energii, która powinna mnie chronić przed złymi wpływami. Ostatnio przeczytałam wpis pod filmikiem Ochrona energetyczna, twoja moc. Wszystko się zgadza, co pani opisuje. W filmie nie wszystko rozumiem, bo słaba słyszalność. Przepraszam za to, wiem, że <laughs> niektóre filmiki już takie są. Nie umiem sobie poradzić na dzień dzisiejszy, bo znowu wojna w Ukrainie i znów przeżywam wielki strach, który cały mój organizm osłabia. Ostatnio miałam atak paniki w nocy, zadzwoniłam po pogotowie, cała się trzęsłam, jak przyjechali, zbadali serce, było ok, stwierdzili silny atak. Minął po piętnastu do dwudziestu minutach, poszłam zmęczona spać, ale od tego czasu czasami budzę się w nocy z suchym gardłem i nie chce mi się spać. Myślę, że bakterie toksyny zżerają. Biorę tabletki oksazepam, ale w czasie spadku energii atak strachu nie działają. Boję się wszystkiego. Córka dorosła jeszcze mieszka ze mną, ale chce się wyprowadzić na tymczasowe mieszkanie. Córka mnie nie rozumie i bagatelizuje. Myślę, że w tym wielkim kryzysie mieszkaniowym jeszcze taka niepewna sytuacja będzie trwała. Chciałabym wyjechać do sanatorium do Polski, ale boję się, że w Kołobrzegu nie będzie miejsc wolnych w maju, czerwcu w normalnym, niedrogim hotelu uzdrowiskowym. Lato raczej odpada, za dużo turystów, a ja już jestem wyczerpana na maksa. Mój dobry przyjaciel nagle zmarł w lipcu zeszłego roku. Jestem w żałobie, nie umiem się cieszyć. Nie umiem. Psychiatra zapisał antydepresanty, ale jestem uczulona, leków nie mogę używać. Zostało naturalnie sobie pomóc. A to takie trudne. Prosiłam w podaniu mojego ubezpieczenia zdrowotnego o jakąś pomoc finansową na wyjazd do uzdrowiska. Jeszcze nie mam odpowiedzi. Czy mogłaby Pani mi coś poradzić? Bo natura, naturoterapeuta ostatnio badał moją energię, widział, że tej energii mi brak. Nadnercze wyczerpanie, tarczyca, hormon stresu jest na tarciu. Jak mogę sobie robię oddechy, gdy się źle czuję. Jeżdżę codziennie na rowerze. Teraz bardzo schudłam, boli mnie, jak siedzę na siodełku. Jeśli Pani ma czas, proszę mi odpisać. Dobre słowa poprawiają moje samopoczucie. Czuję się samotna tą długotrwałą izolacją. W Holandii było za dużo i um, długo lockdown i siedzenia w domu. Będę wdzięczna. Życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Pozdrawiam ze słonecznej Holandii. Iwona G.
Jeszcze e, nie przeczytałam na początku, czemu się ominęłam to jedno zdanie, że Iwona mieszka od trzydziestu siedmiu lat w Holandii. Więc dużo się dzieje, tak? Ta rzeczywistość jest tak stworzona, żeby dużo się działo. Żeby wszystkim na gwałt było coś potrzebne, potrzeba od was, od ciebie. Żebyś wszystko rzucił i pobiegł kogoś uszczęśliwiać. Na tym to polega. I cała gra, całe szczęście trzeba sobie wygryzać. Wygryzać wbrew wszystkiemu. Będą mówić, że jesteś egoistą, będą mówić, że teraz nie czas, bo wszystko jest tak stworzone, żeby nigdy nie było czas. Nigdy nie jest czas być szczęśliwym, nigdy nie jest czas na to, żeby być silnym. To się robi wbrew. Szczęście i siłę się zdobywa wbrew, um, wbrew temu całemu systemowi, który jest ukształtowany w taki sposób, żeby człowiek był pożyteczny, korzystny dla innych, służalcy, żeby bał się wyrazić swoje zdanie, żeby kiwał, kłaniał się, tak po prostu, żeby próbował się komuś spodobać, a to jest droga donikąd. Więc moja odpowiedź dla Iwony. Dzień dobry, działanie jest najlepszym lekiem. Wychodzenie z życia w głowie leczy nerwowe załamanie. To jest lek na wszystko, moi drodzy. Planowanie, robienie w każdej chwili tego, co zrobić już teraz mogę. Ja mam milion flamastrów, ja mam milion mazaków, różnych e, długopisów kolorowych, różnych tutaj e, po prostu kilka pudełek, ołówków. Pisać, szanować swoje myśli, uczyć, jeżeli uczysz się języków, zapisywać słowa. Ja niektóre słowa dwadzieścia razy zapisywałam, czy to w języku polskim, czy angielskim. To jest szacunek do tego, żeby słyszeć, czego chcesz, żeby zaznaczać na papierze, w głowie to, co ciebie cieszy, co sprawiło, że zastanowiłeś się nad czymś, co tobie najzwyczajniej się podoba. To jest cały czas odchwaszczanie swojej przestrzeni od rzeczy, które nie cieszą. Cały czas myślenie, jak mogę właśnie, co by mnie teraz uradowało, co w przyszłości chciałem, chciałam, a nigdy sobie nie kupiłam. To są małe rzeczy, które składają się na wielki obraz szczęścia i siły, albo nieszczęścia i marności i niewidzenia sensu życia. A więc planowanie, robienie w każdej chwili tego, co zrobić już teraz mogę, skupiać się na tym, co mogę, a nie na tym, czego nie mogę. Jakiś sport lub rozciąganie ma być wprowadzone do planu dnia codziennie, by ciało nie zaczęło tracić energii do życia. To jest kolejna rzecz, że ciało, jeżeli nie rozwija się, to degraduje. A ciało to jest nasze ubranie tutaj, to jest nasza maszyna, w którym, w którym jedziemy po tym wcieleniu, w którym otrzymujemy wszystko, doświadczenie. Cała nasza gra się odbywa w ciele. Ja biegam codziennie. Ja mam taki challenge sobie zrobiłam, chcę cały rok biegać, więc dzisiaj dwieście siedemdziesiąty drugi dzień, pół godziny biegam, biegałam minus piętnaście, biegam dzisiaj. Jestem już ubrana na sportowo, gotowa. Żywienie jest mega ważne, surowe warzywa, a najlepiej soki wyciskane z nich. Czy ma Pani sokowirówkę?
Taka odpowiedź. A brzmi bardzo łatwo i oczywiste to jest, ale ja mówię wam, to jest lek na wszystko. Wychodzić z głowy i żyć w swoim życiu. Wypisywać wręcz, co praktycznego zrobiłem. Nie myślałem, nie bałem się, nie, nie wyliczałem, czemu się nie uda i czemu strach się bać i robić i czemu teraz nie, wszystko nie sprzyja. Nigdy nic nie sprzyja. To jest pułapka, jedna z podstawowych pułapek tego tutaj, co nam urządzili cyrk, który nazywa, nazywają życiem. Jeżeli nie weźmiesz byka za rogi, będziesz ofiarą zawsze. Odpowiedź Iwony. Jestem niezmiernie wdzięczna za szybką odpowiedź. Dobra rada od Pani, będę się tego trzymała, co Pani mi napisała. Odżywianie jest dobre i też trzyma się tego, trzymam się tego. Jem owoce, warzywa, dużo słodkiego nie mogę, bo leci mi glukoza do góry. Ale na wakacjach mogę wszystko jeść, glukoza jest stała. Problem wielki, że trzy lata nie miałam tych wakacji. Życzę Pani Iwono też sprawdzić w maju w Kołobrzegu, czy są miejsca. Niezależnie od tego, czy będzie finansowanie, czy nie będzie, jeżeli rzeczywiście w sezonie nie da się tam wyjechać w, w, w lipcu i tak dalej, czemu, co Pani przeszkadza? Wejść na stronę tego uzdrowiska, znaleźć e-mail, znaleźć numer telefonu, jeżeli może, może Pani zadzwonić, nie jest za drogo, napisać, zapytać, czy są terminy i zarezerwować ten termin. To już jest um, krokiem naprzód ku szczęściu. Działać, działać, nie być ofiarą, nie czekać niczego, nie czekać od morza pogody, jak się mówi na Ukrainie. Nie czekać, tylko działać i próbować dostać to, co chcesz. Kiedy ja szukałam promotora dla pracy doktoranckiej, ja wysłałam e-mail do wszystkich, rozumiecie? Do wszystkich, do których można było wysłać profesorów. Ja wysłałam pięćdziesiąt dwa e-maile, ponieważ trzeba sobie pomagać, trzeba w siebie wierzyć, trzeba coś robić. Trzeba myśleć, że się uda i wiedzieć cały czas, czego chcę i zrobić wszystko, co mogę, co w mojej mocy, co przyszło mi do głowy w tym temacie, żeby to spróbować uzyskać. To jest recepta na wszystko. A to, co robią a, ci właściciele kukiełek, teatrzyku wokół, to zawsze coś podsuwają. Czym się martwić? Żeby załatwić ich wszystkich jednym strzałem, ja lubię najbardziej efektywne podejście w życiu, żeby jednym strzałem i wszystko. Róbcie coś w swoim życiu. Świat się wali, a wy coś róbcie. Co was cieszy, co sprawia, że czujecie, że skrzydła rosną, że realizujecie swój potencjał, że nie przechodzi życie, życie obok. Zapisywać, próbować, pytać, dzwonić, pisać cele. Sport. Zaraz idę na spacer, potem zrobię sobie owocowo-warzywną ucztę. Szkoda, że jestem uzależniona od kawy, ale piję taką raczej po śniadaniu, jeden raz dziennie. Wiem, że też jest to niedobre, ale nie potrafię się odzwyczaić. Może uda się powoli. Nie potraficie się odzwyczaić, to nie trzeba się odzwyczaić. Po prostu równolegle biegać albo rozciągać, jakiś sport wprowadzić. To będzie równoważyć. A zdrowa rzecz będzie równoważyć truciznę.
Trzeba, żeby ten rachunek był Wam na korzyść, żeby pod koniec dnia, żeby ogólnie było więcej tego, co daje siłę, a nie zabiera. Będę robić te soki z warzyw i owoców w sokowirówce. Trzeba działać. Wielkie dzięki. Pozdrawiam Panią serdecznie, Iwona. Pozdrawiam Pani Iwono, pozdrawiam wszystkich um, moich widzów i dodam, że mój sok, który ja wyciskuję codziennie, to jest dla mnie jak filar zdrowia, to marchewka, pół buraka, cytryna, jabłko całe, a dwa centymetry imbiru, seler, koniecznie ten taki długi, z trzy, z trzy takie łamane od jednego dużego selera, liście, nie wiem jak je nazwać, trzony i czasem też dobrze kawałeczek grapefruita, bo grapefruit sprawia, że to bardzo zdrowo się przyswaja w organizmie. To jest ma, to ma efekt przeczyszczający. To jest jak lek. Taki sok jest jak lek i koniecznie rozcieńczać. Co najmniej jedna trzecia tego, co pijecie, to woda, a dwie trzecie tego soku, co wycisnęliście. Inaczej, jeżeli organizm nie jest do końca czysty, to może um, źle wpłynąć na ten, nie pamiętam jak się gruczoł nazywa, przy wątrobie, który, który jest odpowiada za, za rzeczy związane z trawieniem słodkich, słodkich, wszystkiego, co jest słodkie. I to może być niebezpieczne, jeżeli nie rozcieńczacie sok. Tylko jeżeli organizm jest bardzo zdrowy, można nie rozcieńczać. Mimo że mi zawsze smaczniej było nie rozcieńczać, Wam radzę co najmniej jedna trzecia wody w tym, a dwie trzecie wyciśniętego soku, a lepiej jeszcze pół na pół, pół wody, pół soku. Takie proste rady, ale to jest, jeżeli żyć w rzeczywistości, a nie w głowie. Z mojego doświadczenia Wam powiem, że to da Wam wszystko. Szczęście, osiągnięcia, siłę, swoją własną historię będziecie pisać. No i powiedzenie bardzo fajne tutaj akurat na temat. Ludzie niedooceniają, co mogą zrobić w ciągu dziesięciu lat i przeceniają to, czego mogą dokonać w ciągu jednego roku. Zaczynajcie żyć. Jeżeli nie żyliście, zaczynajcie teraz. Wierzcie w siebie. Każdy krok w praktycznej rzeczywistości to jest krok naprzód w zwiększaniu waszego szczęścia i siły. Jeżeli macie pytania, zadawajcie, chętnie odpowiem. Gra, gramy, bo to życie to gra.